18 września 2019 roku w Zielonej Górze odbyły się obchody Dnia Krajowej Administracji Skarbowej. Wydarzenie miało szczególny wymiar. Tego dnia Izbie Administracji Skarbowej w Zielonej Górze został nadany sztandar. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w kościele pod wezwaniem Najświętszego Zbawiciela w Zielonej Górze. W intencji pracowników i funkcjonariuszy Krajowej Administracji Skarbowej uroczystość koncelebrował Jego Ekscelencja biskup diecezji zielonogórsko-gorzowskiej Paweł Socha, a obsługę liturgiczną sprawowali funkcjonariusze i pracownicy administracji. Uczestniczyli w niej Kompania Honorowa Krajowej Administracji Skarbowej, poczty sztandarowe służb mundurowych z województwa lubuskiego oraz zaproszeni goście. Podczas kazania ksiądz biskup mówił o trudzie pracy funkcjonariuszy administracji skarbowych, porównując ją do służby ojczyźnie.
Praca wasza polega przede wszystkim na tym, żebyście sami byli ludźmi bardzo uczciwymi i prawymi. Jeśli tak się pomnaża dzisiaj dobro materialne naszego kraju, to w dużej mierze zasługa wielu ludzi, naprawdę uczciwych.
Po mszy świętej nastąpił przemarsz uczestników ulicami miasta na Plac Bohaterów, gdzie miały miejsce główne uroczystości.
Panie ministrze, dowódca uroczystości, starszy aspirant Mariusz Słowik melduje funkcjonariuszy i pracowników Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze do uroczystego apelu z okazji Dnia Krajowej Administracji Skarbowej oraz nadania sztandaru jednostce.
Delegacja funkcjonariuszy w tył, zwrot! Poczet sztandarowy Izby Celnej w Rzepinie do pożegnalnej defilady marsz!
Akt ufundowania sztandaru dla Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze. W uznaniu za zasługi w rozwój społeczno-gospodarczy miasta Zielona Góra, prezydent miasta Zielona Góra funduje sztandar dla Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam prawdziwy przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali.
Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci. Pobłogosław także ten sztandar Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze. Spraw, aby wszyscy, których ten sztandar jednoczy, byli wspólnotą pokoju i wzrastali ku Twojej chwale. Udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw. Przez Chrystusa Pana naszego.
Na podstawie artykułu 4 ustęp 2 ustawy z dnia 16 listopada 2016 roku o Krajowej Administracji Skarbowej w związku z paragrafem 10 ustęp 1 rozporządzenia ministra rozwoju i finansów z dnia 14 lutego 2017 roku w sprawie sztandaru Krajowej Administracji Skarbowej oraz sztandaru Izb Administracji Skarbowej stosownie do wniosku z dnia 24 kwietnia 2019 roku złożonego przez dyrektora Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze z dniem 18 września 2019 roku nadaję Izbie Administracji Skarbowej w Zielonej Górze sztandar. W zastępstwie ministra finansów Mateusz Morawiecki, prezes Rady Ministrów.
Proszę fundatora sztandaru, prezydenta miasta Zielonej Góry, o przekazanie sztandaru podsekretarzowi stanu w Ministerstwie Finansów. Następnie pan minister przekaże sztandar dyrektorowi Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze.
Poczet sztandarowy. Do prezentacji sztandaru marsz!
Szanowny Panie Wojewodo, Panie Marszałku, Panie Prezydencie, czcigodny Księże Biskupie, Państwo parlamentarzyści, zaproszeni goście, ale przede wszystkim wszyscy pracownicy i funkcjonariusze Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze. W dziejach Rzeczypospolitej nadanie sztandaru zawsze było wydarzeniem niezwykle podniosłym. Nadanie sztandaru w stulecie utworzenia Polskiej Administracji Skarbowej jest wydarzeniem nie tylko podniosłym, ale i historycznym. Jest niepodważalnym dowodem państwa sumiennej pracy i oddanej służby. I choć województwo lubuskie jest przez część ekonomistów zaliczane do tych województw o mniejszym znaczeniu ekonomicznym, w mojej ocenie ma coś, czego inne województwa mogą pozazdrościć. To jest olbrzymi kapitał ludzki. To dzięki państwa wiedzy i doświadczeniu udało nam się przeprowadzić wiele projektów mających na celu uszczelnienie systemu podatkowego i zwalczanie przestępczości ekonomicznej. To dzięki państwa profesjonalizmowi Polsko-Niemieckie Centrum Współpracy w Świecku stawiane jest jako przykład w całej Unii Europejskiej. Życząc Państwu wszystkiego najlepszego z okazji dzisiejszego święta, chciałbym, aby ten przepiękny sztandar ufundowany przez pana prezydenta był dla Państwa zawsze symbolem dumy i honoru, a słowa w służbie ojczyźnie i obywatelom towarzyszyły Państwu w wykonywaniu codziennych obowiązków. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, panie dyrektorze, szanowni funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej, szanowni goście, ja rozpocznę swoje wystąpienie od listu gratulacyjnego, który wojewoda lubuski Władysław Dajczak, który nie mógł przybyć na dzisiejszą uroczystość, przesyła. Szanowny panie dyrektorze, serdecznie dziękuję za zaproszenie na wojewódzkie obchody Dnia Krajowej Administracji Skarbowej w Zielonej Górze. Składam serdeczne podziękowania inicjatorom i organizatorom tego wyjątkowego wydarzenia. Obchodzony przez Państwa Dzień Krajowej Administracji Skarbowej to wyjątkowo ważne święto, gdyż dedykowane jest ludziom, którzy wykonują pracę mającą ogromne znaczenie dla sprawnego funkcjonowania państwa. Jest to okazja, by na chwilę zatrzymać się i podjąć refleksję nad bezcennym dobrem, które zostało nam dane, jakim jest nasze własne, suwerenne państwo polskie. Wszyscy obywatele mają prawo oczekiwać, że nasza demokratyczna ojczyzna będzie skutecznym obrońcą naszych praw. To właśnie działania administracji skarbowej, takie jak dbanie o bezpieczeństwo finansowe Rzeczypospolitej Polskiej, zapewnienie nowoczesnego i przyjaznego wykonywania obowiązków podatkowych czy wspieranie uczciwej konkurencji sprawiają, że państwo ma materialne podstawy funkcjonowania i jest sprawne, silne i bezpieczne. Korzystając z okazji, pragnę złożyć na ręce pana dyrektora wszystkim osobom, które w jakikolwiek sposób związane są z działalnością Krajowej Administracji Skarbowej w Zielonej Górze, najlepsze życzenia i serdeczne gratulacje. Niech każdy dzień służby dla Rzeczpospolitej Polskiej przynosi Państwu satysfakcję i niegasnący entuzjazm. Pamiętajcie nieustannie o godności i specjalnym posłannictwie, jakie stało się Państwa udziałem w momencie rozpoczęcia służby publicznej. Łączę wyrazy szacunku. Władysław Dajczak, wojewoda lubuski. No ja ze swojej strony również przyłączam się oczywiście w całej pełni do życzeń wojewody, do wyrazów podziękowania za służbę bardzo ważną dla państwa, proszę państwa, dla stabilności, dla równowagi budżetowej, dla stabilności finansowej państwa, dla skutecznego prowadzenia polityki gospodarczej, polityki społecznej, wielu innych polityk potrzebna jest skuteczność ściągania podatków. Utrzymanie stabilności finansowej państwa przy takiej skali prowadzenia polityki społecznej, jaka jest prowadzona w tej chwili, jest zadaniem prawie że kluczowym. Chociażby z tego powodu, że rozliczanie budżetu nie następuje na podstawie należności budżetowych, tylko na podstawie środków już ściągniętych, które wpłynęły do budżetu państwa. A to zależy No, prawie, że no można powiedzieć, że tylko i wyłącznie od jakości państwa pracy, za co należą się państwu szczególne tutaj słowa uznania. No, również tutaj dodatkowo, jeśli chodzi o oddział wojewódzki, no, należą się słowa uznania chociażby z tego powodu, że czytając raporty, które przychodzą do wojewody, no, wynika z nich, że państwo mają również bardzo wiele wyróżnień, nagród i tak dalej. W związku z tym, no, można powiedzieć, że administracja tutaj województwa lubuskiego pracuje bardzo dobrze, jeśli chodzi o ocenę ministra finansów. Więc tutaj też z tego tytułu należą się państwu szczególne słowa uznania. Tutaj pan minister mówił o województwie lubuskim, ale myślę, że jeśli chodzi o administrację skarbową i zadania administracji skarbowej, to tutaj województwo lubuskie jest chyba na tej mapie chyba kluczowym województwem. Także tutaj tu są szlaki komunikacyjne takie powiedzmy obszary, gdzie działalność służb administracji skarbowej ma szczególne znaczenie. Także za to należą się państwu tutaj słowa uznania, podziękowania, no i życzenia sukcesów w służbie. No i oczywiście tutaj należą się również podziękowania panu prezydentowi Zielonej Góry i Radzie Miasta za ufundowanie sztandaru, który będzie taką trwałą pamiątką, trwałym symbolem i umocowaniem administracji skarbowej wojewódzkiej w Zielonej Górze. Dziękuję.
Szanowni Państwo, miło mi powitać wszystkich gości na naszej uroczystości, Jego Ekscelencję księdza biskupa, pana ministra, pana dyrektora Departamentu Zwalczania Przestępczości Ekonomicznej, pana wojewodę, wicemarszałka i pana prezydenta. Witam również przedstawicieli posłów i senatorów Rzeczypospolitej Polskiej przybyłych na dzisiejszą uroczystość, dyrektorów Izb Administracji Skarbowej z Poznania, Szczecina i Wrocławia, przedstawicieli służb mundurowych współpracujących, w tym Straży Granicznej, Policji, Centralnego Biura Śledczego Policji, Inspekcji Transportu Drogowego, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Wojska, Żandarmerii Wojskowej, Straży Pożarnej, Straży Ochrony Kolei, Sądu, Prokuratury, Zakładów Karnych, Lasów Państwowych oraz Służby Zdrowia i innych służb i instytucji współpracujących z Krajową Administracją Skarbową. Gorąco witam również mieszkańców Zielonej Góry i Was, pracownicy i funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej. Szanowni Państwo, jest dla mnie zaszczytem, że mogę w takim dniu jak dzisiejszy skierować do Państwa kilka słów. W dniu, który z pewnością zapisze się w naszej pamięci na długo. W dniu szczególnym, w którym otrzymujemy symbol w postaci sztandaru, pod którym będziemy wiernie służyć Rzeczypospolitej, naszą służbą zapewniając ojczyźnie i obywatelom bezpieczeństwo finansowe.
Od najdawniejszych czasów ludzie używali znaków, by się porozumieć. Znaków, które były symbolami przynależności, tożsamości, wyznawanych idei lub były znakiem potęgi państwa. Często z narażeniem życia znaków tych broniono i przechowywano jako najdroższą w sercu pamiątkę. Od dziś taki zaszczytny znak będzie obecny w Izbie Administracji Skarbowej w Zielonej Górze. Podkreśli naszą jedność i determinację w osiąganiu założonych celów, będzie przypominał, po co istniejemy, a istniejemy po to, by tak jak na nim zapisano, służyć ojczyźnie i obywatelom. Dzięki tym prostym, acz wymownym słowom będzie nam towarzyszył zarówno w codziennej służbie, jak i podczas szczególnych wydarzeń. To pod nim będziemy się gromadzić podczas uroczystości, jak i razem z nim żegnać bliskie nam w służbie osoby. Będzie symbolem naszej wspólnoty celów i solidarności, symbolem trudnej pracy i służby, których rzetelne wykonywanie zapewnia bezpieczeństwo ludziom, skarbowi państwa znaczne wpływy, a przedsiębiorcom ułatwia legalną działalność. Dzisiejszy dzień jest dla nas wszystkich bardzo szczególny. 1 marca 2017 roku, kiedy to od podstaw została stworzona Krajowa Administracja Skarbowa, musieliśmy się zmierzyć z nowymi zadaniami i zupełnie nową filozofią działalności. Celem konsolidacji było powstanie administracji profesjonalnej, nowoczesnej, cieszącej się zaufaniem obywateli, wspierającej uczciwie działających przedsiębiorców, a jednocześnie skutecznie walczącej z szarą strefą i przestępczością zorganizowaną. Dzisiaj mogę śmiało powiedzieć, że wiele z tych zamierzeń udało nam się osiągnąć, chociaż jeszcze wiele pracy przed nami. Natomiast nadanie sztandaru naszej jednostce jest doskonałym znakiem tego, że zmierzamy w dobrym kierunku. Jesteśmy formacją, która rośnie w siłę, jest coraz bardziej nowoczesna i cieszy się coraz większym zaufaniem społecznym. W zamian za ciężko, często ofiarną pracę i służbę nasi pracownicy i funkcjonariusze są coraz lepiej wynagradzani, czego wyrazem są chociażby dzisiejsze awanse i wyróżnienia. Wasze wysokie kwalifikacje są dostrzegane i wykorzystywane na szczeblu centralnym. To powoduje, że Lubuska Administracja Skarbowa, moim zdaniem, jest wyróżniającą się na tle kraju, czego dowodem są przyznane w ostatnim roku wyróżnienia i nagrody. Zajęliśmy pierwsze miejsce w kraju jako najbardziej skuteczna Izba Administracji Skarbowej oraz wyróżnienie w klasyfikacji generalnej ogólnopolskiego 14. rankingu Urzędów Skarbowych i Izb Administracji Skarbowych, których organizatorem jest Dziennik Gazeta Prawna we współpracy z Ministerstwem Finansów. Współpraca z przedsiębiorcami jest dla nas niezmiernie ważna, podobnie jak z lokalnym biznesem i na tej płaszczyźnie mamy czym się pochwalić. Nasze dwa urzędy skarbowe, Urząd Skarbowy w Gorzowie Wielkopolskim oraz Lubuski Urząd Skarbowy w Zielonej Górze, otrzymały specjalne wyróżnienia nadane przez Lubuską Lożę Business Center Club w podziękowaniu za współpracę z lokalnym biznesem. Te sukcesy nie byłyby możliwe, gdyby nie ogromne poświęcenie w pracy i służbie prawie 2000 pracowników i funkcjonariuszy zatrudnionych w Izbie Administracji Skarbowej w Zielonej Górze.
Czuję się wyróżniony tym, że mogę być tutaj dzisiaj i Państwu podziękować. Stojąc tu przed Państwem, mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że zdaliśmy ten trudny egzamin, jakim było wdrożenie Krajowej Administracji Skarbowej, chociaż nieustająco proszę o dalszy wysiłek. Jestem dumny, że mogę kierować tak prężnie działającą jednostką KAS w terenie. Dlatego przy tej okazji dziękuję przede wszystkim Państwu za trud i poświęcenie w kształtowaniu struktury Krajowej Administracji Skarbowej. A owocem tej ciężkiej pracy i misji jest dzisiaj ten sztandar nadany naszej jednostce. To historyczna chwila. Cieszę się, że możemy wspólnie dzisiaj razem uczestniczyć w tym niezwykłym momencie. Dziękując wszystkim Państwu, którzy tutaj dzisiaj przybyliście, reprezentując administrację rządową i samorządową, służby mundurowe oraz inne instytucje, z którymi współpracuje Krajowa Administracja Skarbowa w naszym województwie. To właśnie również dzięki Państwa zaangażowaniu, otwartości oraz zrozumieniu idei i misji Krajowej Administracji Skarbowej udało nam się wspólnie tyle osiągnąć. Na zakończenie życzę Państwu przede wszystkim zdrowia i satysfakcji z wykonywanej pracy oraz wytrwałości i sukcesów zawodowych. Zaś wszystkim pracownikom i funkcjonariuszom, którzy otrzymają dzisiaj odznaczenia i awanse zawodowe, serdecznie gratuluję i życzę dalszych sukcesów w pracy i w życiu prywatnym. Dziękuję.
Na zakończenie obchodów Dnia Krajowej Administracji Skarbowej zostały wręczone odznaczenia państwowe i resortowe dla pracowników oraz funkcjonariuszy Lubuskiej Krajowej Administracji Skarbowej, a także wręczono medale pamiątkowe dyrektora Izby Administracji Skarbowej.
Jego Ekscelencjo Księże Biskupie, Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo. Dzisiejszy dzień jest dla nas wszystkich dniem szczególnym. Nasza Izba otrzymała sztandar. Świętujemy nasz dzień, święto Krajowej Administracji Skarbowej. Jednak dla wielu z nas ten dzień zapisze się w pamięci z jeszcze jednego powodu. Otrzymaliśmy bowiem dzisiaj awanse na wyższe stopnie służbowe, awanse stanowiskowe, wyróżnienia i odznaczenia. W imieniu wszystkich wyróżnionych pracowników i funkcjonariuszy Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze chciałbym serdecznie za to podziękować. Te nagrody są dla nas szczególnym wyrazem docenienia naszej odpowiedzialnej służby i wzorowego wykonywania tak potrzebnej naszemu krajowi pracy. W imieniu wszystkich wyróżnionych bardzo dziękuję. Ku chwale Ojczyzny.